Korzystając z pięknej pogody, wybraliśmy się do Piątnicy na forty w poszukiwaniu spokoju. Ale czy go znaleźliśmy? Na szczęście nie.
No właśnie już w niedzielę od godziny 10 zapraszamy, kolejna runda wraków. Jesteśmy już czwarta, to będzie runda wraków, jesteśmy już po trzech. Była w Gołdapi, pod Kolnem, była w Płońsku, kolejna runda również będzie w Płońsku. Łapię oddech, ponieważ wdrapaliśmy się na miejsce widokowe właśnie stąd kibice, którzy przyjadą, będą mogli oglądać to, co dzieje się na dole, a na dole teraz też słyszymy wraki, które już trenują. Zerkamy, czy tor jest bezpieczny, bo oczywiście tor został specjalnie przygotowany. Pracowały tutaj ciężkie sprzęty, żeby móc go ułożyć jakoś, żeby 10 załóg jednocześnie mogło tu w niedzielę wjechać. Może dodam, że na starcie ustawi się 50 załóg, więc tak naprawdę kolejny rekord pobijemy. Zazwyczaj wraki przyciągają ponad 40 załóg, już teraz wiem, że będzie ich 50. Co przygotowaliśmy? Będzie kilka rund, po 10 samochodów będą jechali w rundach, będzie runda śmierci tak zwana, czyli na końcu taka najbardziej widowiskowa, gdzie samochody wjeżdżają, zbijają się. Będzie czasówka, gdzie te auta pojadą na czas. Myślę, że energii i tutaj takich wrażeń motoryzacyjnych będzie co niemiara.
Pamiętajcie, czwarta runda wraków, Forty Piątnica, 25 czerwca, godzina 10. Nie zapomnijcie odkurzyć kasków.